Witam Was w części drugiej. Firletka. Rabarbar dłoniasty. Tu co? Na razie nic nie kwitnie. Tu mamy liliowce z nasion. Tutaj mamy pierwiosnek japoński się zasiał. Zobaczcie, ile tego. No i chwastów, ale wybaczcie, mam pracę inną. Także dopiero się będę brała za robotę. Tylko nie wiem, czy najpierw plewić, czy najpierw podlewać. Kunerka jeszcze się nie wykłada, ale też będzie trzeba pod nią wody trzeba podlać. Biały liliowiec, biały, z lekkim, delikatnym środeczkiem zielonym. Ten jest piękny, zobaczcie. Wszystko mdleje. Kładzie się. Sucho. Dziwidło Riviera poszło w górę. To jest mamuśka, tu dzidziuś. A tu niedawno znalazłam w tej donicy, co była matka. Schowałam sobie do drewutni. Patrzę, wychodzi coś. I wsadziłam, ale słońce nie spaliło. Malutkie. Niepodlewane. Sześć miesięcy. Samo od siebie puściło. Tutaj malwa czarna. Też zaczyna, widzę, chorować. Czarna. Miała być czarna, jest to mocno. Wiecie. <laughs> Lilijki. Liliowców około dwustu sztuk, ale nie każdy zakwitnie, nieraz odpoczywają sobie. Dużo było takich, że właśnie chorowały. Musiałam obrywać. Niewykształcone kwiatki, a w środku robaki. Tutaj też mamy, to mamy z nasion dwa tysiące siedemnasty bodajże siane, ale jeszcze się całkiem nie otworzyły. Warto siać liliowce. Kupujcie sobie nasionka. Jeżeli jakieś porady potrzebujecie, to Wam pomogę. Moje pierwsze nasiona, które wysiewałam, to były moczone w kieliszku z wodą utlenioną i w środku były trochę kropel wody utlenionej <clears throat> i, i zwykła woda, i tam puszczały korzonki. Wtedy wtykałam w ziemię. Tu pięknotka.
Duranta w donicy jest, bo to jest kwiat chowany na zimę. Nie wsadzam do gruntu, żeby później jej nie niszczyć, nie kopać. Jedne przekwitają, drugie zakwitają. Tu mamy dziurawca, demo, nie, jakoś gemmo. Dziurawiec gemmo chyba. Jakoś tak, ale ogólnie dziurawiec. Cały czas coś kwitnie. Tam żółta lilijka się rozwinęła. Tam mamy liliowce. Gunnera już tak rozrasta, że chyba te liliowce będę musiała pozabierać, a tam powsadzać jakieś wiosenne kwiaty. Czekajcie, bo mi ostrości nie chce złapać. O, złapało. Coś mi telefon ostrości nie łapie. Mówię, bo już pomału się chyba kończy mój telefonik. A jest skupiony tylko do zdjęć i do filmów. Tutaj też całkiem się nie wykształcił jeszcze. Bardziej w zacienieniu. Tu mamy takiego pomarańczowego, śliczny też. Tego to pamiętam, bo to jest polska odmiana. Odmiana Słowik. Ma bardzo ładne kwiaty duże. Tu mamy czarną. Black Magic. Też o, zaczyna ruszać. Musimy trochę jej tutaj tej nasturcji poobrywać, żeby miała więcej światła. Nasturcja się sama wysiewa. Była tylko łaciata, ale widzę, że powstaje również zwykło zielone. Kukurydza, ale variegata. Tu mamy miniaturki. Kolejne liliowce. Jeżeli chcecie sami zapylać sobie kwiatka, to zbieracie sobie ten pyłek. Widzicie? Tu pyłek mamy, o, łapiemy pyłek i przenosimy na słupek. Na przykład temu. Przeniesiemy na słupek. Tylko jak chcecie uzyskać daną, to musielibyście nakryć mi teraz tego kwiatka, żeby nic innego go nie zapyliło. No, pyłek przeniesiony.
Pysznogłówki.
Nie, no idę, muszę wziąć, wyciągnąć węże i podlewać. No, zobaczcie, jak mi się te położyły języczki. One lubią cień, ale lubią i jasno. Tam jest Przewalskiego i Derocket. Języczki. Słonecznik variegata. Też trzeba cię zabrać, bo żeś cień już za dużo dostał i się wykłada. Tu mamy też liliowce z nasion. O, przekwit. Kolejny chory, widzicie? Jeden, drugi. Muszę to zdeptać. Tu do koszenia. Tinktoria. Chyba ci musimy wyrwać, koleżanko, bo zasłaniasz nam liliowce. Do wazonu pójdziesz. Się ponasiewały, tylko że je pozostawiałam. Są pełne. Takie brązowe. Ale wietrzycho wieje. No, niektóre rudbekie są puste, niektóre pełne. Tu całkiem miałam pełne, ale nie zawsze się uzyska z nasion pełne rudbekie. O, też mamy liliowce. Rozwijały się, ale tu jest sucho. Jeszcze tu nad nimi rosną bardzo duże drzewa, które zatrzymują wodę. Wolą same pić, nie podzielą się. Ale wieje. No i ten wiatr nam jeszcze na dodatek suszy. Ciekawe, czy mnie słychać dobrze. Miałam sobie mikrofon kupić, ale jakoś tak zwlekam. Naprawdę nie mam czasu. Pajączek nam się rozkwitł. Też mamy z nasion. Ładny. Ładnyś ty. Też juka, ta wysoka. Perukowiec. Dobra, koniec części drugiej. A ja idę co? Włączę węża, będę podlewać.
O, tojad jeszcze nam zakwitł, widzę. U nas na nie mówią buciki. To jest tojad. Jest tojad biały. Tu lisi ma być żółty. Oj, rozwinęła się śliczna ostróżka. Zobaczcie, jakie ma piękne kwiaty. Bo nie bujaj się. Także inne wydają nasiona, inne kwitną, inni narzekają na deszcze, inni narzekają na suszę. Ostatnio chodziłam, spacerowałam i nie mówiłam nazwy. Chodzę i mówię, kurde, ten kwiat ma coś <laughs> z chorobą. Świerzbica. Naprawdę, wiecie, ile mi czasu zajęło, żebym sobie nazwę przypomniała? Pysznogłówka. Też świerzbica. Mam jeszcze jedną, to też go przedstawiałam, to jest variegata. Trędownik. Nie wiem, kto to nazwy wymyśla. O. U mnie jest bardzo mało motyli w tym roku. Ale może jak werbena zakwitnie, to może się pojawię. Dobra, koniec części drugiej. Cześć Wam.